Z Ewangelii według świętego Marka. Po swoim zmartwychwstaniu Jezus ukazał się jedenastu i rzekł im: idźcie na cały świat i ogłoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, otrzyma wyrok skazujący. Tym, którzy uwierzą, takie znaki towarzyszyć będą. W imię moje demonów usuwać będą, językami mówić będą nowymi, węże brać będą do rąk i choćby coś śmiertelnie trującego wypili, nie zaszkodzi im. Na chorych ręce położą i oni dobrze czuć się zaczną. Dzisiaj obchodzimy piękne święto, święto nawrócenia świętego Pawła. Mówię piękne, bo, bo rzeczywiście nawrócenie świętego Pawła to jest niesamowite wydarzenie, piękne. Pewnie wszyscy dobrze kojarzymy, wiemy, Szaweł, tak się wcześniej nazywał, był gorliwym faryzeuszem, Żydem. Osobiście Pana Jezusa przed Jego śmiercią, zmartwychwstaniem nie poznał, nie spotkał się z Jezusem. Natomiast w tej swojej gorliwości bardzo prześladował, nienawidził po prostu uczniów Pana Jezusa, tych, którzy poszli w świat i właśnie głosili Ewangelię zgodnie z tymi słowami dzisiejszej Ewangelii. Strasznie ich nienawidził. Robił to, jak sam potem przyznał, de facto z miłości do Boga. I to, co go odmieniło, to moment, w którym on zobaczył Pana Jezusa. A konkretnie zobaczył Jego miłość, bo kiedy Pan Jezus mu pokazał się i powiedział: Szawle, Szawle, dlaczego mnie prześladujesz?
To w tym momencie dla tego Szawła musiało stać się oczywiste, że Jezus identyfikuje się z tymi, których On prześladuje, z tymi cierpiącymi, że, że takich kocha właśnie, że w nich umiera, że w nich cierpi, bo takich kocha. Tak, oczywiście pewnie nasza uwaga, jak czytamy opis nawrócenia świętego Pawła, to skupia się na tym, że pewnie Pan Jezus był jakiś taki właśnie świetlisty, czy jakiś tam cudownie wyglądał. Ale ja myślę, że ważniejszy był ten przekaz o Jego miłości i że to, co tak poraziło Pawła, że aż upadł na ziemię i, i był taki aż przez dłuższy czas nie, niewidomy, nie, nie, nie widział <laughs> nic, nie? Jakby oślepł. To była miłość Jezusa. On oślepł od tej miłości. Tak można oślepnąć od miłości Pana Jezusa, od miłości Boga. Tak, może, może przyjść taki moment, w którym człowiek yy, patrzy, ale nic nie widzi, tylko widzi tę miłość. Tak. Tak. Tak, może tak być. I to właśnie spotkało świętego Pawła. I to spowodowało, że, że on się opamiętał. Nie? Mówi, ludzie, co ja robię? No i nazywamy to nawróceniem świętego Pawła. Także piękne wydarzenie, niesamowite. No i w ogóle ta miłość Pana Jezusa, która wyraża się tym, że Pan Jezus właśnie z takiego prześladowcy, z takiego człowieka, który jemu, nie tylko ludziom, ale jemu też, nie, tyle bólu zadał. Tyle bólu Szaweł zadał Jezusowi, a, a Jezus go uczynił yy, apostołem narodów. Nie był, nie należał do grona dwunastu, a, a jednak całkowicie zasłużył na to miano apostoła. Można powiedzieć trzynastego apostoła. I jest traktowany w zasadzie na równi ze świętym Piotrem. Razem nich świętujemy potem. Nie?
Ich męczeństwo Piotra i Pawła dwudziestego dziewiątego czerwca. Także coś niesamowitego, nie? Coś, co myślę dla nas wszystkich może być pocieszeniem, nie? Że, że grzechy, które popełniliśmy w życiu, nie są dla Pana Jezusa żadną przeszkodą, żeby, żeby uczynić w nas jakieś wspaniałe rzeczy, żeby nas tak to, totalnie, dogłębnie przemienić i powołać, nie? Do, do jakichś pięknych rzeczy, do robienia pięknych rzeczy, konkretnie do głoszenia Ewangelii. Tak jak to jest powiedziane w tej dzisiejszej Ewangelii. Idźcie na cały świat i ogłoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. <laughs> Nawet nie tylko ludziom, nie? Psom, kotom, no chyba też lasom, polom, górom. Mhm. Ogłaszajmy Ewangelię, czyli radosną, dobrą, radosną nowinę, piękną nowinę o zbawieniu, o miłości Boga. Kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony, kto nie uwierzy, otrzyma wyrok skazujący. Tak, oczywiście yy, ktoś mógłby tu pomyśleć, aha, no tak, <clears throat> czyli jeżeli ktoś <clears throat> jest niewierzący, yy, a chodził na przykład na lekcję religii czy do kościoła, a teraz jest niewierzący, no to otrzyma wyrok potępiający. Myślę, że nie, nie, to nie jest tak, bo nigdy nie wiemy, czy dany człowiek naprawdę usłyszał Ewangelię. Czy rzeczywiście to, co usłyszał, było Ewangelią. Bo to, że ktoś chodzi na lekcję religii, chodzi do kościoła, to wcale nie znaczy, że on usłyszał Ewangelię. Nawet jeśli ona była głoszona, to może była w nim jakaś blokada, było coś, co spowodowało, że on po prostu tego nie usłyszał. Nie miał jakiejś predyspozycji do tego jeszcze. Dlatego nie forujmy takich wyroków, nie przesądzajmy o tym, nie, że ktoś jest niewierzący, czy odrzucił Ewangelię w takim znaczeniu, jakim Pan Jezus tutaj mówi. To, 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 to nie jest takie proste, że tak powiem, odrzucić Ewangelię. Ale rzeczywiście jest to możliwe. I o tym Pan Jezus mówi. Tak.
Kto odrzuci Ewangelię tak defini- kon- konsekwentnie i definitywnie, nie, do śmierci aż, nie, to to, co mówiliśmy sobie przy okazji grzechu przeciwko Duchowi Świętemu. Tak, nie przyjmie po prostu miłosierdzia, nie przyjmie zbawienia, no więc otrzyma wyrok potępiający, który został anulowany przez mękę Pana Jezusa, ale, ale można ten, ten dekret, to, tą decyzję o anulowaniu można podrzeć, wyrzucić, nie? I można się poddać temu skazującemu wyrokowi. To jest możliwe. Oby nas to nie spotkało. Ale to niestety jest, jest możliwe i o tym Pan Jezus mówi. I potem Pan Jezus mówi też o znakach, jakie towarzyszyć będą tym, którzy uwierzą. Myślę, że to, co tu Pan Jezus mówi, należy traktować trochę jak, czy nawet konkretnie jak taką przypowieść. Nie? Są to raczej pewne takie obrazy, porównania. Nie należy tego traktować dosłownie. Jeśli chodzi o usuwanie demonów, to nie musi być wcale egzorcyzm jakiś, nie? To może być po prostu zwykłe takie obdarzenie kogoś pokojem, danie komuś takiego wsparcia, że on przestanie się bać, albo przestanie nienawidzić, albo zdoła przebaczyć, o właśnie. Nie? Po prostu się jakoś, nie wiem, odzyska pokój w każdym razie. To może być usuwanie demonów, nowe języki, którymi będziemy mówić. To może po prostu oznaczać to, że zaczniemy mówić do drugiego człowieka w taki sposób, że on będzie nas naprawdę rozumiał, że będziemy mówić takim językiem, który jest po prostu dla kogoś czytelny, czyli jest jego językiem, o właśnie. To jest takie bardzo ważne w ewangelizacji. Mi się wydaje coś, co w Kościele jest mocno zaniedbywane. Mianowicie to, czy my mówimy do ludzi, głosząc Ewangelię, ich językiem rzeczywiście. Ich językiem, to znaczy językiem, który oni rozumieją. Czy nie mówimy czasem takimi, e, używając takiego sformułowania, czy mm, posługując się po prostu takim technicznym językiem. No, czasem mam wrażenie, jak słucham nawet też siebie, Chociaż staram się tutaj pilnować, ale, ale czasem mam wrażenie, że, że mówię trochę tak, jak, jak nie wiem, jak czasem lekarz do pacjenta mówi jakimiś, posługując się jakimiś yy, fachowymi terminami, których się nauczył na studiach, nie, medycznych. I ten pacjent siedzi i mówi, ale zaraz o co chodzi, nie? Jeszcze tam w to wpleść jeszcze, nie, może jakieś tam łacińskie terminy, czy... Także tu chyba chodzi też o to, kiedy Jezus mówi językami nowymi będą mówić, węże brać będą do rąk i choćby coś śmiertelnie trującego wypili, nie zaszkodzi im. To jest chyba też o tym, że, że ci, którzy uwierzą, będą odporni na taki, nie wiem, jad nienawiści, niechęci, wrogości. Tym się cechowali pierwsi chrześcijanie, tym się cechowali święci. Właśnie taką odpornością na ludzką nienawiść, na ten taki jad, który czasami wylewamy na siebie. Czyli właśnie nie zarażamy się tą nienawiścią. To będzie nam towarzyszyć, kiedy uwierzymy. I na chorych ręce położą, a oni dobrze czuć się zaczną. Dobrze wiemy, że w nauczaniu Pana Jezusa chorym jest nie tylko ten, kto jest chory na ciele, ale również, a może zwłaszcza ten, który jest chory na duszy. Po prostu popełnia grzechy. Więc ten, kto uwierzy, będzie, będzie każdemu choremu, obojętnie jak, w jakiej formie on jest chory, będzie, będzie dawał mu coś, co sprawi, że ten się poczuje lepiej, może nawet zupełnie wyzdrowieje. Piękna zapowiedź, piękna obietnica. Jeżeli wierzymy w Pana Jezusa, to przyjmijmy te słowa jako słowa, które dotyczą nas. Po więcej materiałów zapraszam na mój kanał YouTube'owy Akademia Szczęśliwego Życia.